A tymczasem cyferkowy cyfer zapytał mnie, czy mogę wyjaśnić, czym różni się mutant Deadpool od mutanta Wolverina. I w pierwszym momencie nie zrozumiałem tego pytania, więc dopytałem w komentarzu. No i dopowiedział, że mamy tych mutantów, którzy powstali z wypadków i tych mutantów, którzy są ewolucją. Ale myślę, że temat jest nieco szerszy. Po pierwsze, mutant Deadpool od mutanta Wolverina różni się tym, że Deadpool nie jest mutantem.
Surprise, motherfucker.
Przynajmniej nie w tym ścisłym sensie. Ale zanim poruszymy temat funkcjonowania tego w Marvelu, zastanówmy się, jak to działa w świecie rzeczywistym. Otóż mutant to miałby być osobnik o fenotypie, w sensie zestawie cech, zmienionym względem typu dzikiego. Zmiana fenotypu byłaby efektem mutacji w materiale genetycznym, czyli mamy organizm, który nastąpiła zmiana w materiale genetycznym powodująca, że on się różni od innych przedstawicieli swojego gatunku. Z kolei ewolucja to byłby proces zmian zachodzących w ciągu wielu pokoleń, powodujący, że z czasem jedne formy organizmów przekształcają się w inne. Efektem ewolucji ma być olbrzymia różnorodność organizmów w danym miejscu, planecie, cokolwiek. No dobra, czyli tak na pierwszy rzut oka to te pojęcia są trochę do siebie podobne. No bo mutacja wydawałaby się bardziej gwałtowna, w sensie niezależnie od tego, co jest jej przyczyną, a ewolucja byłaby podobnym, ale powolnym procesem rozciągniętym na pokolenia. W sensie jak bierzecie kogoś z jednego pokolenia i kolejnego pokolenia, to zmiany możecie nawet nie zauważyć, ale jak zerkniecie na osobniki setkę pokoleń wstecz i setkę dalej, no to okazuje się, że jednak różnica jest. Bo na przykład z wilka zrobił się wieloryb. No dobra, do tego potrzeba więcej pokoleń. Dobra, najistotniejszą kwestię słownikową mamy. To musi być zmiana w materiale genetycznym i niezależnie od tego, czy zostanie ona spowodowana tym, że postanowiliście się wybrać do Czarnobyla, czy też innymi przyczynami, takimi jak, nie wiem, eksperymenty szalonych naukowców, to będziemy mogli was nazywać mutantem w odniesieniu do innych przedstawicieli waszego gatunku. No i teraz jak przechodzimy na terytorium Marvela, no to faktycznie mamy też mutantów w tym naszym ogólnym rozumieniu, no bo jak popatrzycie na historię z Hulkiem, to macie nam na przykład istoty, które zostały napromieniowane promieniami gamma i nagle mają skrzydła, są zielone i pożerają innych i nazywamy je mutantami gamma. Ale tu pojawia się jeszcze jedna zasadnicza kwestia, bo mamy całą określoną kategorię istot, które różnią się od innych istot tym, że posiadają określony gen i ten gen jest w pewien sposób nieprzewidywalny. Mowa tu o genie X, no bo wszyscy mutanci w Marvelu mają tą cechę, że posiadają gen X. A gen X nie powoduje jakiejś konkretnej zmiany, w sensie, że nagle wasze uszy są dłuższe, albo mózg większy, albo jakaś kość nagle zniknęła, tylko powodują cokolwiek scenarzysta by chciał. To mogą być skrzydła, to może być strzelanie laserami z oczu, to może być dosłownie cokolwiek. A jednocześnie mutanci z Marvela, ci mutanci w rozumieniu sensu stricto, czyli osoby posiadające gen X, są nazywani kolejnym stadium ewolucji człowieka jako homo superior. O tyle tylko, że ewolucja kompletnie nie działa w taki sposób, przynajmniej dotychczas nie działała. Jeżeli pojawiała się jakaś zewnętrzna potrzeba i organizmy reagowały w ten sposób, że zmieniały się w określony sposób na przestrzeni pokoleń, żeby na to odpowiedzieć, No to właśnie te zmiany były powolne. I na pewno nie było tak, że w jednym pokoleniu jesteś słoniem, a w drugim jesteś orłem. Więc nie do końca da się to ubrać w takie proste granice, jeżeli chodzi o terminologię świata rzeczywistego. Natomiast wracając do pytania, tak, Wolverine jest mutantem, ponieważ jest jednostką posiadającą gen X. Gen X odpowiadał za to, że w określonym wieku dojrzewania ujawniły się u niego określone cechy będące jego mocami, w sensie czynnik gojący i posiadanie pazurów. Szkielet pokryty adamantium jest wynikiem eksperymentów, więc jakby w to nie wchodzimy. Natomiast Wade Wilson Deadpool był najemnikiem, który w wyniku eksperymentów w ramach projektu Weapon Plus otrzymał czynnik gojący Wolverina skrojony na jego własną miarę. W sensie Wade miał nowotwór i żeby walczyć z tym nowotworem, ten czynnik gojący został dostatecznie podrasowany, więc on teoretycznie cały czas walczy z tym nowotworem, ale też przez to może przeładować inne jednostki, gdyby został do nich przeniesiony. Dlatego na przykład Skrulle, którzy go skopiowali, to potem eksplodowali, bo jakby nie mieli nowotworów, które by hamowały rozwój tego czynnika gojącego, czy rozrost tkanek, cokolwiek. W ramach przyjętej systematyki możemy mówić o tym, że mamy w tym uniwersum takich mutantów, którzy powstali w wyniku eksperymentów, albo takich, których mutacje i moce pochodzą bezpośrednio z genu X, oraz są też tacy, którzy są miksem pierwszych i drugich. Natomiast jeżeli mielibyśmy to określać w sensie ścisłym, czyli mutant to osoba w Marvelu, która posiada gen X, no to nie, Deadpool w ogóle nie jest mutantem.